Mały książę przybył na planetę zamieszkaną przez króla, który to król podzielił się z nim rozmaitymi refleksjami na temat swojego królewskiego fachu. I w ten sposób między innymi Mały Książę i miliony jego czytelników na całym świecie dowiedziały się, że mądry król nigdy nie wydaje rozkazów, które nie mają szansy zostać spełnione, bo w ten sposób wystawia swój autorytet na szwank i tylko autorytet straci, a to, co dany rozkaz miał załatwić, i tak załatwione nie będzie. Miliony ludzi Małego Księcia czytały, ale nasi rządzący najwyraźniej jakimś sposobem zdołali tej lektury uniknąć. A w każdym razie zapomnieli o tej prostej mądrości, że nie wydaje się takich poleceń, które na pewno zostaną zignorowane. Tak sobie myślę, słuchając kolejnych zapowiedzi wczoraj na przykład rzecznika Ministerstwa Zdrowia pana Andrusiewicza, że będą obostrzenia, bo będzie fala, bo czwarta fala i wariant tam gamma, beta, kappa jakiś tam albo wariant geograficznie nazwany, nieważne, i oni wezmą wszystko, pozamykają i będą obostrzenia. Jeżeli to jest tylko takie gadanie, które ma zmiękczyć niechęć ludzi do szczepienia się i tych, którzy się dotąd nie zaszczepili, skłonić, żeby się jednak zaszczepili, to to jest po prostu zwykłe gadanie nieskuteczne. Ale ja się obawiam, że rzeczywiście rządzący do tego stopnia oderwali się od rzeczywistości, że oni wierzą, iż jak się pojawi kolejna fala, to znowu wszystko będą w stanie pozamykać. Otóż fala się oczywiście pojawi. Jak to nie będzie taka fala, to będzie inna, bo każdej jesieni, każdej wiosny fale się pojawiają. Co roku, przypomnę, w wiosennym sezonie grypowym bywa tak, że jest w ciągu miesiąca kilkaset tysięcy zakażeń, milion tysięcy zakażeń w ciągu miesiąca, nawet jak jest epidemia, 1 300 000 zachorowań w ciągu miesiąca. I tak jest od zawsze, tylko nikt dotąd nie wpadł na pomysł, żeby straszyć ludzi w dziennikach, wywoływać panikę, wyliczając im codziennie, ilu tu ludzi się zaraziło. Ja przypomnę, że wedle oficjalnych danych od początku epidemii COVID-a od marca 2020 roku zarażeniu uległo, czy inaczej rozpoznano zarażenie COVID-em u 2 800 000 Polaków.
Z czego 75 tysięcy osób zmarło. Proszę policzyć, kto jest bardziej ode mnie gramotny w cyferkach, jaki to jest procent nieogólnych zachorowań, ponieważ w ogólnych zachorowaniach trzeba by policzyć pewnie z 5 razy więcej, tylko i wyłącznie tych, które to zachorowania rozpoznano testem. No, przypomnę wielokrotnie tu przywoływane przeze mnie badania, które pokazywały najpierw, że około 5 razy większa jest liczba zakażeń od liczby wykrywanych, a później okazało się, że nawet 10 razy więcej wypadków przechodzi bezobjawowo i nie jest wykrywane w żaden sposób. Czyli tak naprawdę moglibyśmy mówić, że 15-20 milionów Polaków, lekko licząc, już przeszło tę chorobę, z czego 75 tysięcy zmarło. Tu oczywiście można by doliczyć ponad 100 tysięcy tych, którzy zmarli nie tyle wskutek COVID-a, co wskutek lockdownu. Niezdiagnozowanych w porę pacjentów onkologicznych, ofiary teleporad i tak dalej. Ale nie brnijmy już w te szczegóły. Polacy, którzy w marcu, kwietniu, maju 2020 roku byli spanikowani, teraz nie są spanikowani. Wiedzą oczywiście, że może się zdarzyć, że ktoś zachoruje, on, ktoś bliski, będzie ciężko to przechodził, bo słyszał o takich wypadkach tych, co ciężko przechodzili. Czasem też ma w osobistym doświadczeniu, chociaż przy takich liczbach nie jest to bardzo duże, kogoś, kto zmarł i to być może zmarł nie będąc człowiekiem przewlekle obłożnie chorym na tak zwane choroby towarzyszące. Ale też zapewne każdy z nas ma w swoim doświadczeniu kogoś, kto zginął wskutek wypadku komunikacyjnego albo padł ofiarą innego nieszczęścia i losowo jest to mniej więcej równie prawdopodobne. Także panika minęła, a skoro minęła panika, to nikt nie będzie żadnych obostrzeń szanował. Znaczy na pic, na zewnątrz oczywiście to można zrobić. Można założyć maseczkę, jak dookoła się patrole kręcą, ale jak się patrol schowa, to człowiek zdejmie tę maseczkę, bo ma to w nosie. Nikt nie upilnuje, nie ma tylu policjantów na świecie, żeby przy każdym bez przerwy stał policjant i powiedział, nie, te uważaj, tutaj się zbliżyłeś za bardzo do kogoś, tutaj coś tam. Odprawia się jakieś, zresztą tak było nawet w czasach paniki, no, <laughs> obserwowałem to wiele rozmaitych przykładów. Stołówka, restrykcje, wszyscy 2 metry od siebie podchodzą, kelner wydaje jedzenie, wszyscy tak chodzą, maseczki, jakieś czarczafy na głowach, w ogóle tego, a potem jest stanowisko, gdzie jest kawa i ponieważ przy kawie już nie ma tych linii wyrysowanych i nie stoi kelner, to do kawy wszyscy podchodzą, nalewają, chuchają sobie nawzajem, stoją koło siebie, jak na lotnisku. Siedzą wszyscy w poczekalni po 2 metry od siebie w maseczkach, a potem w wąskim przejściu się tłoczą i siedzą w tym samym samolocie i już wszystkie te dystanse, nie ma to żadnego sensu.
Nie mogę odżałować, że świętej pamięci Stanisław Bareja nie żyje, bo on jedyny byłby w stanie nakręcić dobry film o tej paranoi wywołanej wirusem zabijającym jakieś 0,5% albo nawet mniej, 0,2% tych, którzy zachorują. I teraz, <laughs> kiedy roi sobie pan minister, że jak on obostrzenia jakieś wprowadzi, to ktokolwiek to będzie szanować, to to się musiałoby skończyć totalną klęską, ośmieszeniem się władzy, którą by wszyscy mieli gdzieś demonstracyjnie, tak jak w PRL-u. Ja się odwołuję do zdrowego rozsądku rządzących. Na co wam to? Wy sobie zdajecie sprawę z tego, na jakich durniów wyjdziecie, jeżeli zarządzicie teraz jeszcze raz jakieś straszliwe, no chyba że rzeczywiście nastąpi jakaś dzika fala, że ludzie zaczną umrzeć na ulicach, to wtedy znowu społeczeństwo spanikuje i wtedy w panice się będzie słuchało jakichś rozmaitych rzeczy. Ale jeżeli jest niespanikowane, a w tej chwili jest niespanikowane, to nic z tego. Zupełnie na marginesie zawsze mnie fascynowało, jak to jest, że rząd bierze sobie jakiegoś człowieka i w danej dziedzinie, gdzie można znaleźć wielu specjalistów mówiących różne rzeczy, to akurat ten jest specjalistą. Właściwie to jest takie słowo klucz do ustroju Rzeczpospolitej Polskiej po roku 90, 89 i to się chyba nie zmieniło. Ten klucz, słowo klucz brzmi notesik. Ktoś miał w notesiku akurat takiego pana Simona, ktoś miał akurat w notesiku takiego pana Horbana i oni nagle zostali specjalistami najwyższymi. To, co powiedzą, to jest święte i rządzących słuchają ich jak samego Pana Boga. A jaka szkoda, że nie wzięliście sobie jakiegoś innego profesora, bo na profesora się zawsze znajdzie inny profesor. To póki czas doradzam se, weźcie i przestańcie straszyć ludzi falami, a tym bardziej przestańcie straszyć ludzi obostrzeniami, bo nie wprowadzicie żadnych obostrzeń. A jeżeli wprowadzicie, to się skończy śmiechem na sali i totalną kompromitacją władzy.